Cześć i witam Was na kolejnym unboxingu. Teraz oczywiście dwóch paczek. No i zaczynam, mam nadzieję, że nic nie to jest chyba ładnie to pójdzie. Jedno mniejsza, to znaczy, że paragonik. Mniej fajna. I zobaczymy. Ojej. Nie chcę nic rozwalić, a to mi nie pozwala się dostać. I to jest... 4 tomiki Durarary. Tak. Uuu. Cała chyba ta pierwsza seria, tam widzę, że ten, ale niektóre tam za grosze dorwałam. Się odbija, ale tutaj nie widać. Więc ja Durararę oglądałam dość dawno, więc takie oglądnięcie sobie mangi nie jest takim złym pomysłem, tak przeczytanie. Chyba z czterech tam się składa. Tam wiem, że na Waneko jest chyba promocja, ale mają tylko chyba dwa ostatnie tomy, a udało mi się dorwać tą serię dosyć tanio, więc <clears throat> nie narzekam. Pokażę jakąś stronę, żeby nie było. Dobra, niech taka będzie tak trochę dziwnie, ale dobra. A mamy coś pod spodem? Takie coś i tam, takie coś i tam coś się różni. Ładna to jest. O, kolorowa kartka. To jest od Waneko, jeszcze ze starym logiem. A, czymś się tam w miarę różni. O! O. Nie, nie mogę trafić. Proszę. Izaja i Izaja? I... No wiem, że się coś tam na niego gadał, a resztę to nie wiem. A to inny tomik ma coś ciekawego? Uuu. Oj, nie pamiętam, on się zawsze z tym, z Kisses Kuroko Basket kojarzy. A tu nie ma takiej rozkładanki, szkoda. Trochę porysowana, bo używane ogólnie mangi kupowałam. Więc zobaczymy. No, nie są w najgorszym stanie. Dobra, co tu mamy?
Kolejna paczuszka, która zawiera więcej tytułów, bo tutaj akurat był tylko jeden. Zapomniałam wspomnieć, że zapraszam Was na mojego Instagrama Orinka i Ori. Tu macie Oriego. Ja mi tu. Więc serdecznie zapraszam, zapomniałam o tym powiedzieć. Ups. Który się... O Jezu, nie chcę zrobić dziury. Zgubiłam swoje nożyczki. Znowu. Jak nie coś innego, to zawsze coś zawsze gubię. Taki mój urok. Nie chcę niczego tam zniszczyć. Pierwszy ogień idzie. Horimiya, tom pierwszy. Ogólnie chyba teraz jakoś anime wychodzić, więc... No wzięłam. Nie w najgorszym stanie. Zobaczymy, jak będę dorabiać te tomiki. Bo na Gildii jest ciężko chyba już w ogóle nie dostać, chyba tam pierwsze dwa tomy, tam chyba kilka ostatnich. Ładnie, ładnie, ładnie się będzie prezentować. Ale może zrobię jakiś tam ten... Gdzie ty znowu mi tu łazisz? Mogę będę kiwać? Jak nie ty, kocie, to ja. No romans. Ja na swojej półce za dużo romansów nie mam. Więc miła odmiana. O. Później mamy coś, co myślałam, że raczej nie zamówię, ale trafiło się po dobrej cenie, więc pomyślałam, dlaczego by nie. I nie sądziłam, że to jest takie duże. Myślałam, że to coś mniejszego, takie zwykłe wydanie. A to nie wiem, czy to jest ten. Ech, czekaj. Ten tom, ten i ten. Nic mu się nie stało. Exitus Letalis? Nie wiem, jak to czytać, to jest chyba z naszego polskiego podwórka, więc nie wiem, o czym to jest, więc wzięłam, bo było w dobrej cenie. Tam widzę, że chyba najbardziej ten zmolestowany, najmniej wyglądający czwórka, a reszta patrzy, to prawie jak nowki funkiel. Pierwszy, drugi, mają w środku jakiś ten? Dobra, to już chyba pokazywałam. Tu drugi tom, ładny. Nie wiem, zobaczymy. Może mi się spodoba, może nie. Tanio to dostałam, więc... Uj, krwawo. Więc... Ładne, ładne. Zobaczymy. Jako że mam tylko jeden tytuł z Kotori, więc więcej się sprzeda. Tak wyglądają grzbiety. No duże, duże. Co my tu jeszcze mamy? O, ho, ho, ho.
Trzy tomy Real Life'a od 1 do 3, od 2, drugiego do czwartego tomu. Pierwszy będę musiała dokupić, ale na szczęście, że też dorwałam troszeczkę taniej, więc... Ale ten jest dziwnie chudziutki, taki aż leciutki, to jest niby kolorowy. Coś takiego, żeby coś pokazać. Bez spoileru, proszę. Nie wiem, coś takiego, jak coś to nie czytać. Opa. Kolorowa manga, wiadomo, jest troszeczkę droższa. Więc dorwać ją jak najtaniej, bo no, troszeczkę trudne. Ale jak dorwałam chyba tam 12 zł z groszami wyszło za tom, więc jakoś i tak nie wyglądają źle. Praktycznie jak nowe. Troszeczkę tu obwoluta widzę jest jakby przycięto, bo tak przejeżdżam, ale zobaczymy. Ważne, żeby w środku strony nie były za bardzo tarmoszone, żeby dało się czytać i będzie dobrze. Dobra, tu też od której myślałam, że coś od kogoś innego. A to moje chyba pierwsze... Joj? Na półce pierwsze dwa, o. Dorwałam też taniej, więc zobaczymy. Ogólnie kreska mi się w nich podoba, a tak to... O, ładnie, ładnie. Mi się spodobały strasznie rysunki. Ale... Opa. Nie, ten kadr mi trochę nie odpowiada, ale lepiej nie mogę go ustawić, żeby nie było widać mojego syfu na biurku. Co tu? Co tu dać jeszcze? Dobra, może taki kadr. Opa. O Jezu, ale to trudno się daje. Tak moment. Opa. To jeszcze raz pokażę, bo na pewno to głupio wygląda, nie wiem, czy nie będę musiała obracać lub nagrywać dwa razy tego. No gdzie się wciskasz? Ja tu swoje wypociny daję, a ty mi tutaj się wciskasz. O, ładnie, ładnie. Troszeczkę bardziej zacukrowano. Okej. To jest z tej paczuszki, a dla przypomnienia Durarara ze wcześniejszej, które znowu jest źle pokładane. Tym razem przeze mnie. Opa.
Nie wiem, czy mówiłam, ale mówię, bardziej się opłacało wziąć 4 te tomy, niż zamawiać osobno od tego sprzedawcy dwa ostatnie i od Waneko kolejną, bo tak po prostu wychodziło chyba lepiej. Nie wiem, macha wam tymi krzywo w ogóle. Niedobrze, nieładnie. Nic nie widać, nic nie słychać. Będzie jeszcze jedna paczuszka, ale to na przyszły tydzień nagram, więc nie będzie źle. O, ale ładne. O Jezu, nie sądziłam, że się ten... Mi się to spodoba. Ogólnie ładne kreski miały, więc... <laughs> O, ja dwie? O! No, z Kotori się dużo tych tomików nakupywałam. 5, więc nie jest źle. Dobra, tym, bo tak. No. Trochę mi tam przegniatają moją choromiję, no chora mija, no. No, no zobaczymy. Znowu to ja nie umiem w tomy układać. Jak nie na regale, to na unboxingu. Kończę, bo się rozgadałam, a nie wiem, czy to ma więcej sensu. Na razie. Cześć.